Czy jesteś gotowy na nowy początek, na życie, przesiąknięte nową, wibrującą osobowością? Rozważ przyjęcie nowatorskich koncepcji i realizację swoich najgłębszych aspiracji. Czy prądy Twojego życia Cię wyczerpują, zmuszając do poszukiwania znaczącej zmiany? Jeśli monotonia starych metod sprawia, że pragniesz odmiany, to trafiłeś na film, który ma potencjał zrewolucjonizować Twój świat. Przygotuj się, aby zrzucić starą skórę i wyłonić się jako osoba pewna siebie i pełna mocy. Przygotuj się na zasadniczą zmianę w sposobie, w jaki postrzegasz swoje życie i rzeczywistość. Podczas tej podróży Twoje połączenie z Królestwem Duchowym z pewnością się pogłębi, wzmacniając więź z boskością lub uniwersalnymi siłami, które kształtują nasze istnienie. Przygotuj się, bo nadchodzą wiatry zmian. Wyobraź sobie, że powiem Ci, że manifestacja wykracza poza sferę duchowości czy religii. Nie chodzi tylko o kształtowanie naszej rzeczywistości, ma ona niesamowitą moc tworzenia zupełnie nowej egzystencji wraz ze świeżą osobowością, nowym ja życiem tryskającym nadzieją i odwagą oraz optymistyczną wizją. Zastanów się nad tym, kiedy tęsknimy za zmianą, nie możemy trzymać się starych zwyczajów. Podróż życia kształtuje nas w różne wersje nas samych poprzez nawyki i osobowości, które rozwijamy. Ale oto zwrot akcji, rozpoczęcie nowego rozdziału wymaga zrzucenia starej skóry. Zabranie starego ja do tego nowego życia po prostu nie wystarczy. To jak próba wciśnięcia się w stare buty, kiedy jesteś gotowy, aby tańczyć w nowych. Stanie się kimś nowym, pozostawienie za sobą naszego starego ja to jedna z najlepszych decyzji, jakie możesz podjąć, aby prowadzić świeże i pełne życie, życie, o którym zawsze marzyłeś. Aby wywołać zmianę w swoim życiu, nie zobaczysz rezultatów, jeśli nie zmienisz swoich obecnych nawyków. Podobnie utrzymywanie tego samego sposobu myślenia i myślenie jak twoje obecne ja nie doprowadzi do zmian, których pragniesz. Prawo przyciągania lub prawo założenia to jedna z najpotężniejszych technik generowania zmian i kształtowania pożądanego życia, życia, o którym zawsze marzyłeś. Jednak ludzie często uważają, że wykonanie tych technik jest trudne ze względu na brak zrozumienia i odpowiedniego kierownictwa.
Widzisz, jeśli nie użyjesz techniki poprawnie, nie przyniesie ona rezultatów. Upewnij się więc, że wykonujesz każdy krok szczegółowo opisany w filmie. Słuchaj uważnie każdego słowa i wdrażaj je z wiarą i pełnym przekonaniem. Wkrótce będziesz żył życiem, o którym marzyłeś. Jednym z najsłynniejszych zdań Neville'a Goddarda jest zabij swoje stare ja. Stare ja, które było ograniczone własnymi ograniczającymi przekonaniami, stare ja, które pielęgnowało idee, które nie prowadziły donikąd w życiu. Stare ja obciążone rozległymi, ale ograniczającymi przekonaniami, które powstrzymują cię przed rozkwitem. Jeśli naprawdę chcesz przekształcić swoją rzeczywistość i zacząć od nowa, musisz stać się nową osobą, nową wersją siebie. Chociaż koncepcja odrodzenia w Biblii może wydawać się niektórym osobliwa, oznacza ona porzucenie starej wersji siebie. Jeśli naprawdę chcesz zrewolucjonizować swoje życie i wyruszyć w świeżą podróż, musisz dać życie osobie, którą aspirujesz być. Ta technika pomoże ci zmienić twoje życie w zupełnie inny sposób. Obdarzy cię nową perspektywą, nową wyobraźnią i wizualizacjami całkowicie odnowioną osobą z innym nastawieniem, charakteryzującą się pozytywnymi punktami widzenia. Ta optymistyczna osoba znajdzie piękno i wzrost we wszystkim, postrzegając miłość wszędzie. Aby poczuć się odnowionym, musisz pożegnać się ze starą wersją siebie. Jeśli naprawdę pragniesz transformacji i nie chcesz pozostać taki, sam musisz zmienić sposób, w jaki myślisz i żyjesz, odłączyć się od swojego starego ja i doświadczyć odrodzenia. Zanim podzielę się tą techniką z wami wszystkimi, chcę, abyście wszyscy zrozumieli, że spędziliście dziesięciolecia swojego życia, patrząc na świat z perspektywy swojego starego ja, a nagła zmiana może wywołać uczucie napięcia lub niepokoju. Twoja podświadomość może opierać się procesowi, aktywując mechanizm obronny. Dlatego codzienna praktyka jest kluczowa. To nie jest jednorazowy wysiłek, kluczem jest konsekwencja. Zmiana to proces, który wymaga dyscypliny, nowej dyscypliny, która popycha cię naprzód w życiu. Transformacja na